Witam was serdecznie na kanale Horror Story, ja jestem Harry, pykamy sobie w F E A R dwa Project Origin. W poprzednim odcinku zakończyliśmy tutaj w tym momencie i pykamy dalej. W poprzednim odcinku też zjechała winda tutaj, jak widzimy. Myślałem, że ktoś tam jest, ale no nie ma nikogo. Tutaj chyba już też nic nie mamy, żeby wziąć ze sobą, ani żeby coś przeszukać. Możemy tutaj y, na boki, e? E! E! Co to ma być? Dobrze. E, Okej, no to czyli chyba coś nam tutaj zabrania przejść, czy jak? Tam mamy apteczkę, widzę. Więc sobie to też weźmiemy. A my tędy chyba nie możemy przejść, czy jak? Czy musimy jakoś naokoło? Okej. Dobra, tędy tutaj nic nie ma. Więc sprawdźmy z drugiej strony. Dobra. Czy to jest final boss, czy co? Ej, bo ja teraz nie wiem tutaj. Czy my mamy jakiegoś shotguna? Mamy. Okej, tu coś mamy, jakieś przejście. Weźmiemy jeszcze to sobie. Bo bez apteczki ani rusz, moi drodzy. Klikaj. Aha. Jeszcze tutaj, tak? Dobra. Pyko, pyko. To jest dobra, to są jedyne drzwi. No trochę żyćka nam tutaj wzięło to. Nie ma tutaj ten. dwadzieścia jeden amunicji do shotguna. Światło. A to tylko te, dobra. I teraz mamy, moi drodzy, wczytywanie. Dostań się do wzmacniacza. Okej. Aha. Czy czemu ja nie mogę nic tutaj? Coś się tutaj... E... Okej. Dobra. E... Mhm.
Take her back to the vault.
Co teraz? O. Okej. Spotka się z okazji czy kimś tam. Dobra. Fajne zwidy mieliśmy tutaj. O, tutaj nic, ale... O.
Ej, to jest ta huśtawka. Moi drodzy. Czy to jest ta, ta huśtawka tutaj, czy nie? Bo to takie ten, bo tutaj przed chwilą myśleliśmy. Dziwne.
I'm inside. Looks like someone was here recently, but I haven't seen anyone so far.
Spoko.
Stokes, we've got movement. Lots of movement.
Hold them off as long as you can, but don't take any chances. If it gets too hot, I want you to get out of here.
I'm not leaving you, Lieutenant.
You'll do as you're told.
Dobra.
Bullshit! You can court-martial me if we come out of this alive.
Okej.
Beckett, I sure hope you're close.
No spoko. Okej. Dobra. Okej. Dobra. Dobra, przeładuj mi ten, ten to. To bierzemy, dobierzemy. A tam ktoś jest. Więc...
Talk to me, Manny. How are you holding up?
And they don't seem very coordinated. It's definitely not an organized attack.
Okej, tutaj nic nie mam.
Uh, more like they're all just showing up separately.
Tylko mnie zastanawia tamten... Aha, to jest auto. To chyba my musimy iść naokoło tutaj. Okej. Okej. Dobra. Dobra. Okej. Dobra. Dobra. Okej. Przeładuj. Dobra, biegniemy stąd. Dobra. Okej. Więc teraz musimy tutaj się... Siema. O.
God damn, Beckett! You were one bad motherfucker, I'll tell you that.
No tak. Mogę wleźć? A, okej.
Right through here.
Aha.
Damn it! Hey, Stokes. The panel must have taken a hit in the fight. Can you open this door from where you are?
I think so. Give me a minute.
Dobra.
Stokes, quick! Looks like we got some late arrivals.
Dobra.
Beckett, get on the curb, see what you can do.
Dobra. Dobra, gdzie jeszcze? Dobra. Dobra. Jeszcze gdzieś? Dobra. Dobra, mamy to, moi drodzy. Dobra. No spoko. Dobra. Dobra. Dobra, mamy was. Czy to już? Dobra. Okej, jeszcze jakiś tutaj typo. W pancerzu. Coś nie dał rady. Okej.
I've got it. The door is open. Manny, stay there and cover our asses. I don't want any surprises.
Understood, Lieutenant.
Tak jest. No. Dobra, otworzę te drzwi. Wchodzimy. Raz, dwa, raz, dwa.
Hey, Beckett! Good luck, man.
A, to jadę sam. Okej, dobra. Interwał siedem, moi drodzy. Unia! Unia jaka? Bracka? Unia Europejska, nie wiem. Spoko, zobaczymy jaka Unia. To, to, to tutaj tu przyszykowano. Tego nikt nie wiadomo. Ile mamy czasu w ogóle? Jeszcze czasu, czasu, moi drodzy. A teraz...
Over here!
No już idę, czekaj. Wedle <clears throat> ostatnich odczytów błę-, obłę-, obłęd ze schronu generator pola nie wywołał efektu, jakiego się spodziewaliśmy. Nie jesteśmy w stanie dłużej jej kontrolować. Możemy ją jednak zgła-, zgładzić, o ile uda nam się spełni-, spełnić określone warunki. Okej, no nie to.
Man, it's good to see you. I didn't know if you'd make it.
No spoko, ja, ja też się cieszę.
Hell, I didn't think we were gonna make it.
A. Y, spoko. Okej, jedziemy.
Alfred wasn't sure what will happen when Alma shows up. I hope it's not one of Those origami things where she reads your mind and uses your deepest fears against you. That would suck. Whatever happens, I just want you to know. Nobody else could have done what you did today, Beckett. If we get out of this, it's because of you.
Okej. Okay. Dobra. Tutaj już coś mamy. Ona idzie za mną cały czas, więc yy, spoko. Carson, chciałam cię poinformować o aktualnej sytuacji. Udało mi się zmienić sygnał tele telestatyczny jednego z kandydatów na zwiastuna. Od teraz będzie zwracał na siebie uwagę Almy. Mam zamiar przy jego pomocy zwabić Almę do wyizolowanego pomieszczenia. Gdy się tam znajdzie, postaram się ją pojmać. Rozumiem twoje niezadowolenie, ale wciąż jest nadzieja na pomyślne rozwiązanie. Zgadzam się, że muszę wziąć na, na siebie częściową odpowiedzialność za to, co się stało. Ale zapewniam cię, że zawsze działam w interesie Armacham. Jeśli uważasz, że nie przedstawiam już do żadnej wartości dla korporacji, mogę zrezygnować. Pro, porozmawiamy o tym jednak dopiero wtedy, gdy Alma znajdzie się pod moją kontrolą. Okej. Dobra, no to...
Let's get this over with.
No tak. Dobra. Tutaj coś mamy. W związku z tym, iż wzmacniacz telestatyczny na Steel Island jest jedenaście przecinek sześć razy silniejszy od innych jednostek tego typu, wymaga stos- stosowania specjalnych środków bezpieczeństwa. Okej. Przed zwolnieniem organicznym ogranicznika Halforda należy upewnić się, iż urządzenie jest w pełni naładowane. W przypadku wystąpienia jakichkolwiek skoków napięcia do, podczas wstępnej sekwencji może dojść do spontanicznego wyładowania telestatycznego o sile zdatnej poważnie zranić, a nawet zabić wszystkich w komorze testowej. Spoko, dobrze wiedzieć.
Go ahead and cycle the airlock.
Spoczko. Serio? Nie wiedziałem, moja droga. Ogólnie. Tutaj. Dobrze. Okej, gdzie my jesteśmy?
Once we're inside, I'll need to make sure everything's set up the way Snakefist indicated in his notes. While I'm doing that, you can power up the amplifier.
Spoko. Jak na twoje zawołanie. Hej Dave, pamiętasz rozrywkę, która stała w starym biurze Harlanda Wade'a na Steel Island? Jeśli jeszcze tam jest, natrafić, ma trafić do pani Aristide. Mówiłem, mówiłem jej, że kiedyś należała do Almy, ale chyba się tym nie przejęła. Pewnie melodia utkwiła jej w głowie i teraz nie daje jej spokoju. Gdy następnym razem tam zajrzysz, możesz wysłać tę rozry- pozytywkę na jej adres domowy. Dzięki, stary. Okej.
Great, another airlock.
Dobra. Okej, no śluza za śluzą, moi drodzy, no co ja wam tutaj powiem. Okej. I co? Dobra, mamy zapis znowu. W razie wystąpienia masowej desynchronizacji podczas pracy urządzenia na pełnej mocy należy natychmiast rozpo- rozpocząć procedurę awaryjnego wyłączania. Rozpoczęcie procedury spowod- spowoduje aktywację pola, które odizoluje obiekt w komorze testów i utrzyma go w izolacji do czasu odzyskania synchronizacji lub stania jego aktywności telestatycznej. E, komorę zaprojektowano z myślą o tłumieniu wyładowań telestatycznych typu cztery. Niezalecane jest więc umieszczanie tam narzędzi urządzeń typu pięć lub potężniejszych telepatów. Okej. A. Aha. Okej.
Beckett, power up the amplifier. Activate the console.
Dobra. Dobra.
That's it. According to Snakefist, it'll take a few minutes to reach full power.
A, teraz jestem tutaj, dobra.
Get in the chair and I'll strap you in.
Dobra, zobaczmy, co się tutaj od Janie Pawli. Stokes. Bo to jeszcze notatki, tak, zobaczmy.
What's wrong with you? We have to stop Alma!
That's exactly what I intend to do.
But Beckett's not strong enough without the amplifier. She'll absorb him.
And then we'll lock them away.
What the fuck is wrong with you? Why are you doing this?
Without Alma, I don't have any leverage. Without leverage, I don't have a future.
Aha.
I can't believe this. The city's a smoldering ruin, and you're worried about your fucking resume.
Listen!
No, you listen. We're doing this Halford's way. We're gonna kill this bitch.
Aha.
I'm sorry it came to this. I really am. I'm not a bad person. I just don't have a choice.
Aha, okej.
You have a date with destiny, Sergeant Beckett. Let's not keep her waiting.
Aha, i ona zabija to naszą koleżankę. Tak nie powinno być. Ohoho. Aha, ale od razu tak grubo, moja droga. No spoko, no tutaj. Nie, żebym narzekał. Oj.
Wziąć pancerz. Jaki pancerz? Okej, aktywuj wzmacniacz telestatyczny. Spoczko. Aha. Aha. Dobra. Czekajcie, tutaj też. Dobra. Okej. Dobra. No. Ok, o ty panie tutaj, co to? Jeszcze, no ty. Halo. Co to? Nie zapomniałeś się? Tutaj tego nie ma. Okej. Okej, dawaj. Dobra, i wa, o ty! Aha. Zobaczymy. Dobra, przeładuj mi to pierw, zanim gdzieś pójdę. Aha. Czyli tutaj też. Okej, no. Dobra. Okej. Dobra, no. Dobra, przeładuj to szybko. Dobra. Dobra, mam, okej. No ty. Okej. Szybko. No to grubo się tu dzieje. Aha. Okej. Czy to już tutaj ogólnie też jest zakończenie, czy co? Bo teraz nie wiem. Dobra. I co? Co teraz? Bo ja nie szprychać.
Okej. O, dobry. Co jest? Aha. Ale że, ale że, że tak szybko? O. O. Ty, koniec. Okej, moi drodzy, to było takie zakończenie? To ja się w ogóle nie spodziewałem, że takie coś tutaj będzie, moi drodzy. Dobra, jestem w szoku, ej. Ja myślałem, że będzie to całkiem co innego, no ale no cóż. E, zaskoczenie, zakończenie mnie zaskoczyło, moi drodzy. Nie, nie spodziewałem się takiego zakończenia. Myślałem, że będzie do e, rozpiździel totalny, że wszystko rozwalimy i zniszczymy, a tu tak... Tu też nasza koleżanka, no... Skończyło się jak skończyło. No trudno, no czekamy na e, e, odcinek, znaczy na... Teraz będę nagrywał Fear trzy, moi drodzy. Tam, jak dobrze pamiętam. I co, no i ogólnie będziemy <laughs> kończyć całą seryjkę, no dobra, no ja tutaj mam, moi drodzy, e, odczucia pozytywne, no mi się gierka spodobała. E, nie mówię, że nie, fajnie. E, grało mi się przyjemnie, nagrywało też w sumie. Grafika, no jest jaka jest, ale no grafika aż tak, nie, nie skupiałem się aż tak na grafice. Bardziej na grywalności. E, no fabuła tutaj była no, no dość ciekawa. E, zakończenie zaskakujące. E, tutaj. Więc to, no moi drodzy, no dziesięć na dziesięć chyba. Może inaczej, wiecie, no może nie dziesięć na dziesięć, tak. Bo to nie był aż taki horror, tutaj bardziej strzelanko horror. E, ogólnie. Tak maksymalnie siedem osiem na dziesięć. E, przez to, że tutaj było dużo strzelanki. E, no i co? Ja tutaj dziękuję za uwagę. E, ogólnie zakończenie seryjki. E, tutaj jest. E, od następnego weekendu zaczynamy nową seryjkę. Oczywiście z Fear trzy. E, i to chyba będzie ostatnia część ogólnie tutaj z tego. I będziemy kończyć całą seryjkę, całą fa- ogólnie trylogię tutaj. O, przepraszam, tej gry. Więc no, tak to będzie wyglądało. Ja tutaj co? Dziękuję za uwagę, dziękuję, żeście byli. Do zobaczenia do następnej seryjki na tym kanale. Elo, na razie.